Cześć, tu Rafał Cyrański z FunkyMedia. Dzisiaj bierzemy na warsztat temat, który wraca non-stop: brand czy link. Co jest ważniejsze dla SEO, a co dla widoczności w AI Search. I od razu uprzedzam, to nie jest odcinek o tym, że linki już nie działają. Działają, ale zmienia się to, co daje przewagę. Zacznijmy od podstaw. Link w SEO to klasyczny sygnał autorytetu. W skrócie, ktoś poleca Twoją stronę, więc Google może uznać, że zasługujesz na wyższą pozycję. I przez lata to był główny silnik wzrostu: zdobywasz linki, rośniesz, tyle że w 2026 roku konkurencja jest większa, linków jest więcej niż kiedykolwiek, a do tego dochodzą systemy AI, które nie myślą jak klasyczna wyszukiwarka. One składają odpowiedź z wiedzy i sygnałów z wielu miejsc, a nie tylko z tego, kto ma najwięcej mocy z linków. I tu wchodzi brand. Brand w SEO i AI to nie logo i ładne kolory, to rozpoznawalność i zaufanie, które widać w sieci. To sytuacja, w której Twoja marka pojawia się w kontekście tematu, jest cytowana, polecana, opisywana, ma opinię, jest spójna i da się ją jednoznacznie zidentyfikować. Dla AI to jest mega ważne, bo AI nie chce zgadywać. AI chce mieć powód, żeby powiedzieć, że ta firma jest sensowną rekomendacją. A takim powodem są powtarzalne sygnały z różnych źródeł. Jeśli mam to powiedzieć jeszcze prościej, to link pomaga stronie, brand pomaga marce, a w AI Search wygrywają marki, a nie tylko strony. W FunkyMedia nazywamy to podejściem AI Ready. Jeśli chcesz, możemy przeanalizować Twoją sytuację i powiedzieć Ci wprost, czy bardziej brakuje Ci linków, czy brandu i co da Ci szybszy efekt w SEO oraz lepszą widoczność w AI. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale FunkyMedia.